Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Mówili więc Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada, tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. A on rzekł do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata. Ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w niego. Oto słowo Pańskie. Żeby to miało sens, to trzeba spróbować siebie odnaleźć w tym słowie, swoją historię. Słowo mówi tak. Od góry Hor szli Izraelici w kierunku Morza Czerwonego, czyli zawrócili. Na pustyni już nie szli do celu, tak jak trzeba, tak prosto, tylko Pan Bóg ich prowadzi z powrotem, aby obejść ziemię Ed- Edom. Czyli nie dość, że z powrotem, to jeszcze jakimś takim slalomem. Nie prowadzi ich wzdłuż ziemi zamieszkałej, czyli nie prowadzi ich wzdłuż rzeki. Nie prowadzi ich wzdłuż lasów, gdzie można coś upolować, jakieś mięso zjeść, jakieś tam truskawki nazrywać. Nie prowadzi ich wzdłuż rzeki, gdzie, gdzie można naczerpać wody. Mają wody tylko tyle, że wystarczy na parę łyków. Idą i pragną, ale idą. Idą i głodują, ale idą. Nie umierają. I to ich wkurza, że się nie dzieje, że ich nie prowadzi tak, jakby oni chcieli. Innymi słowy mówią, prowadzisz nas źle.
Źle prowadzisz historię mojego życia. Źle to wszystko wygląda. I dlatego pojawiają się węże, które ich kąsają. Oni nie mogą zaakceptować, oni patrzą na swoje życie i stwierdzają, wszystko jest złe. Jest źle zaplanowane, źle wyreżyserowane, źle prowadzone, nie tak to wszystko działa. Czyli oni przeklinają swoje życie. Nienawidzą swojego życia, a więc je odrzucają i dlatego umierają. I Bóg każe Mojżeszowi węża uczynić. Czyli to, co oni przeklinają, to, czego nienawidzą, wywyższa. Mówi, właśnie to, czego nie akceptujesz, jest prawdopodobnie dla ciebie zbawieniem. I kto na niego patrzy, w Biblii patrzeć oznacza mieć relację. Tak naprawdę kochać. Kto patrzy na węża, czyli kto akceptuje historię swojego życia, ten ma życie wieczne w sobie. Kto ma światło na historię swojego życia, kto, kto rozumie, że Bóg mnie dobrze prowadzi, że to, że ja mam takie zdrowie, taki nos, taką twarz, taką urodę, taką biedę, to jest dobrze prowadzona historia mojego życia. Ten, jak mówi to słowo, ocaleje, bo on wtedy ma relację z Jezusem Chrystusem poprzez krzyż. Ten nie ucieka od siebie. Ten umie kochać siebie. A kochać siebie oznacza być Synem Bożym. Bo Bóg nas kocha takimi, jakimi jesteśmy, a nie takimi, jakimi byśmy chcieli być. Kocha nas all inclusive, ze, ze wszystkimi wadami, ze wszystkimi przywarami, ze wszystkimi nieszczęściami, a nie takimi, jakimi byśmy się chcieli wyreżyserować. Bo Bóg kocha za darmo.